Witajcie widzowie, w tle za mną widzicie Hymermobila 524, nowego kampera moich rodziców. No nie do końca nowego, oczywiście jest to samochód używany już nawet dość wiekowy, ale nowszy od tego, którym dysponowaliśmy wcześniej i którego poznaliście już na moim kanale. Zapraszam Was na film, w którym pokrótce opowiem Wam o tym, jak wyglądały poszukiwania tego kampera oraz przedstawię go w ramach takiego pierwszego wrażenia. Poszukiwania kampera to nie jest prosty temat. Tych samochodów nie jest zbyt dużo, no i żeby kupić coś, co ma ręce i nogi, trzeba też mieć o tym trochę pojęcia. Tych kilka lat użytkowania poprzedniego Hymermobila oraz wcześniejsze jego blisko dwuletnie poszukiwania nauczyły nas tego i owego na temat tego typu samochodów, więc poszukiwanie tego auta było już nieco prostsze. Po pierwsze, wiedzieliśmy mniej więcej, czego oczekiwać. Mój ojciec najpierw chciał kupić w ogóle campervana, czyli busa z wyposażeniem kempingowym i taki samochód oglądaliśmy też w pierwszej kolejności. Właśnie ruszyliśmy na poszukiwania. Jedziemy na Dolny Śląsk do Świdnicy, gdzie będziemy oglądać pierwszy samochód po selekcji wcześniejszej w internecie, który wytypowaliśmy jako możliwy, atrakcyjny. Pierwszy przystanek na naszej mapie poszukiwań kamperów to takie niebieskie Ducato, jak widzicie właśnie za mną. No i przyjrzymy mu się bardziej z bliska. Ducato possl, zielone szyby, takie nietypowe niebieskie malowanie. No i zobaczmy na szczegóły. Patrząc po zewnątrz, to przede wszystkim w całości ten kamper był malowany i to niejednokrotnie. Wszędzie tutaj, pod każdym tym miejscem technicznym jest jakaś korozja. Skorodowane są też progi dość mocno. Akurat o tym wiedzieliśmy, to nie jest żadna dla nas niespodzianka. Tak samo jak to, że wnętrze wygląda całkiem ładnie. Fotele jak na 169 tysięcy przystało są w niezłej kondycji. Zresztą tutaj jest przede wszystkim bardzo dobry silnik i to jest chyba największa zaleta tego egzemplarza. Turbo diesel. Tutaj jest silnik 2,5 litra diesel Iveco. No, sam silnik wygląda w miarę przyzwoicie, jest suchy, nie widać żadnych wycieków. No, filtr ogromny. No, myślę, że od strony mechanicznej można by tu jeszcze szukać w tym samochodzie dobrych stron. Ten samochód powinien być znacznie bardziej dynamiczny i znacznie bardziej oszczędny od naszego 1.9 turbo. Na podłodze jakiś płyn wylany, możliwe, że z nagrzewnicy, bo tutaj jest nagrzewnica, więc to też rzecz, o której trzeba pomyśleć ewentualnie. Drewienko, charakterystyczne plastikowe drewno dla kamperowych wersji Citroena, Peugeota, Fiatów. Za siedzeniem kierowcy jakieś haczyki, ale fotel Luźno lata, a nie powinien aż tak luźno latać. Oczywiście obrotowy fotel, ale to go nie usprawiedliwia. Z tej strony też korozja już się rozpanoszyła. Klamki brakuje, ale klamka to nie jest problem. Stolik rozkładany tu z przodu, pomalowany też z pędzla. Kiedy weszliśmy, tego nie czujecie, ale kiedy weszliśmy, było czuć odrobinę wilgocią. No to też nie powinno bardzo dziwić, samochód ma swoje lata, ale im więcej widzimy szczegółów, takich jak chociażby ta skorodowana kratka, wychodząca gdzieniegdzie gąbka pomiędzy tymi gąbeczkami. O, tutaj widać, jak okropnie jest przymalowane okno. No i też brakujące elementy klipsów od szafek, w samych szafkach. No tu akurat jest cały zawias, ale w większości szafek są te zawiasy poodłamywane. Zatem są to różne rzeczy, o których trzeba pomyśleć w kontekście ewentualnego zakupu, naprawiania takiego auta. Nie jest to na pewno egzemplarz wzorcowy, chociaż jego dużą zaletą jest łazienka. Łazienka, która akurat jest w całkiem niezłym stanie. Nie ma tutaj, poza tym, że są jakieś ślady, prawdopodobnie są to przewiercone. No tak, to są te haczyki, które są za kierowcą, tutaj wystają w tą stronę. No cóż, ktoś się nie spisał robiąc z tym. O, nie zamyka się łazienka, ale się trzyma, to już jest coś. Także generalnie samochód w stanie co najwyżej średnim, na pewno nie wart tyle aż ile sprzedający sobie za niego życzy. Także będziemy szukali dalej. Ale to nie jest też tak, że otwarliśmy OLX-a, wybraliśmy pierwszego z brzegu kampera i pojechaliśmy go oglądać. To nigdy nie jest tak prosto. Najpierw oglądaliśmy kilkadziesiąt, czy nawet sto kilkadziesiąt tych ogłoszeń. Oglądaliśmy przeróżne samochody z mniejszymi lub większymi wadami. Ostatecznie zdecydowaliśmy się pojechać, obejrzeć właśnie ten niebieski samochód, który przed chwilą widzieliście, ale nie spełnił on, jak widzieliście, też naszych oczekiwań. Wtedy też udało mi się przekonać tatę do tego, że jednak campervan to nie jest to, że jednak integra to jest prawdziwy kamper, w Integrze jest miejsce, w Integrze mogę spokojnie zabrać trójkę moich dzieci, co w campervanie, w takim busie do 3,5 tony niekoniecznie byłoby możliwe. No więc zaczęliśmy oglądać kampery typu integra. No i oczywiście to kazało natychmiast zweryfikować wartość finansów, które mieliśmy w stosunku do rocznika, na który nas było stać. Campervana mogliśmy kupić na pewno o dobrych 5-6 lat młodszego, ale pojawił się ten samochód za nami. Ten Hymermobil 524 pojawił się w ogłoszeniach i był to od razu zaznaczone było, że ten samochód jest uszkodzony. Uszkodzenie jest z przodu, ja zresztą wam to za chwileczkę pokażę, zresztą podejdźmy od razu.
I to uszkodzenie nie było dla nas dyskwalifikujące, ponieważ samochód jest jezdny, nie ma uszkodzonej ramy, nie jest przestawiony układ jezdny, nie jest uszkodzony mechanicznie, jest po prostu powierzchniowo troszkę tutaj pokieraszowany. To jest kosmetyka, ale to jest trudna do wykonania kosmetyka, bo niewiele osób wie, jak naprawiać tego typu pojazdy. No ale pojechaliśmy go oglądnąć i wyglądało to tak.
Przyjechaliśmy dzisiaj pod granicę ukraińską z kolei i oglądamy Hymera, takiego troszkę uszkodzonego. Tym razem stwierdziliśmy, że trzeba się przyjrzeć Integrze, no i jest prawidłowa marka Hymer, ale o ile ten samochód jest względnie niestary, bo jest z 2003 roku, to niestety, ale jego wadą jest to, że bardzo długo stał wyeksponowany na słońce tą stroną, co widać po tym, że wszystkie uszczelki stwardniały bardzo. Spod każdego jednego technologicznego otworu wypływają resztki takiego kleju, na którym są dane elementy osadzone. Logo Hymera jest mocno wyblakłe, tak samo jak reszta kalkomanii, napisy, drzwi, wszystko tutaj działa. We wnętrzu wszystko generalnie działa i działa bezproblemowo. Natomiast poza uszkodzeniem tej ściany frontowej, o której wiedzieliśmy już z ogłoszenia, no to też okazuje się, że tu jest pogięta ta część blaszana. No i tu widać, jak wręcz popękał ten element, który był gumą. Wszystko to by trzeba było rozebrać, poskładać. Widać też uszkodzenia pod maską. Widać to, jak okular Fiata Ducato został pogięty w całości. To, że brakuje tutaj kawałka napisu Hymer, to nie jest problem. To są rzeczy, które można odratować, które można w jakiś sposób zmodyfikować. Jest elektryczny schodek, podwójny, przelotowy bagażnik. No i bardzo duży garaż z tyłu. Spanie takie niezbyt duże z tyłu, spanie nad kierowcą podwójne, duże. No i oczywiście jest to miejsce tutaj przy schodku, przy wejściu, gdzie jest ta kanapa z tym asymetrycznym, bardzo śmiesznym stolikiem. W środku wszystko działa, w środku wszystko wygląda dobrze, może poza tymi plastikami przy szyberdachach, gdzie znowu dało o sobie znać słońce, gdzie one są po prostu dość mocno powykrzywiane i pożółkłe, ale auto jest w środku suche, w związku z czym nie pozostaje nic, jak tylko ponegocjować cenę.
Po intensywnych pertraktacjach doszliśmy do porozumienia co do ceny i kupiliśmy naszego Hymermobila 524. Ten samochód wymaga pewnej kosmetyki, poza tymi uszkodzeniami przodu, również innej zewnętrznej. I teraz zapraszam Was na taki mały tour po Hymermobilu 524, naszym nowym kamperze. Zacznijmy od tego najtrudniejszego, czyli od przodu. Widać, że jest strzaskana przednia szyba, no i dość poniszczona ta konstrukcja plastikowego przodu. Na szczęście tylko plastikowego przodu. Tu przy wlewie paliwa są też drobne uszkodzenia już tej aluminiowej części, ale to wszystko da się wyprowadzić, to wszystko da się ponaprawiać.
Jak to będzie wyglądać, jak to będzie naprawiane, o tym opowiem Wam w kolejnej części przedstawiania tego samochodu, kiedy już będziemy się nim wybierać na jakiś pierwszy wyjazd. W tym momencie mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że na przykład ta szyba to nie jest szyba do jakiegoś zwykłego busa, ani tym bardziej do osobówki. Sama ta szyba to jest 5000 zł, straszne pieniądze, no ale do kampera to tak jak jest hasło ślub przy jakiejś imprezie, to jest razy 3, jak jest hasło kamper przy busie, to też jest razy bardzo wiele. Z zewnątrz ten samochód bardzo podobny jest do naszego byłego Hymermobila 524, jest od niego ciut dłuższy, tam było 5,40, tu mamy 6 metrów. No ale układ w środku jest dość mocno różny i dużo bardziej praktyczny, co pokażę Wam za chwilę. Z zewnątrz natomiast mamy bardzo fajny przelotowy bagażnik. Pokażę Wam go od drugiej strony. Tutaj natomiast zacznijmy od tego schowka. To jest schowek, który jest pod kanapą. Tutaj mamy przyłącz wody. Tutaj wejście, dostęp do toalety chemicznej. To wszystko jest tak zrobione w bardzo przemyślany sposób. No i przelotowo też ogromny garaż, też Wam go pokażę z drugiej strony. Zostawię tu otwarte, żeby było widać, jak tu jest dużo miejsca. Jak przechodzimy sobie przez ten bok, to widać dwie wady. Prawdopodobnie tą stroną ten samochód stał do słońca, przez co kalkomanie na tej stronie auta są dość mocno wyblakłe i przez co silikon, na którym osadzone są, czy tam klej, na którym osadzone są wszystkie elementy zewnętrzne, czarny klej, jest trochę wytopiony. To wszystko będzie wymagało oczywiście intensywnej pracy detailerskiej, ale to wszystko da się zrobić. Tak samo jak wymienić trzeba będzie te elementy gumowe na nadkolach, one są wszystkie tak zeschnięte, tak wypalone od słońca, że po prostu zesztywniały i się kruszą. Kruszy się też lakier na niektórych tych plastikowych elementach, na przykład na tylnym zderzaku. Zresztą o, tutaj widać też, jak bardzo odstaje ta guma. To wszystko są rzeczy kosmetyczne, rzeczy, które nie są bolesne, ale które świadczą niestety o tym, że ten kamper dużo czasu stał na słońcu. U nas już ten problem go tak bardzo dotykać nie będzie, więc trzeba go odświeżyć i znowu będzie wyglądał jak prosto z salonu. Z drugiej strony zacznijmy właśnie od dostępu do tego dużego bagażnika. Bagażnik, tudzież garaż, jak zwał, tak zwał, to jest miejsce, w którym spokojnie można wpakować dwa rowery. Zresztą są tutaj nawet uchwyty. Dwa dorosłe rowery mam na myśli, bo podejrzewam, że rowerów dziecięcych do tych dorosłych spokojnie można jeszcze tutaj przynajmniej dwa dopasować. Zamknijmy sobie garaż i popatrzcie, z tej strony mamy to samo, też mamy wypalone od słońca te gumy i tak średnio ładnie prezentujące się te doły w tym kolorze takim szarym, ponieważ przedni zderzak też był potrzaskany, też siłą rzeczy będzie go trzeba polakierować. No to i prawdopodobnie dookoła cały ten dół zostanie przelakierowany. Tu zresztą są jeszcze jakieś ślady po gałęziach. No wszystko to trzeba odświeżyć.
Ten element, który tutaj widzicie, to jest mocowanie do rolety. Rolety, która jest w tym samochodzie bardzo długa, dużo dłuższa niż w naszym poprzednim, więc to też jest niewątpliwie plus. Przyłącz elektryczny, no i tu znowu widać to oddziaływanie słońca. To trzeba będzie w jakiś sposób nareperować albo po prostu wymienić na nowe. To nie są akurat tak bardzo drogie rzeczy jak inne tematy kamperowe. Wywietrznik od lodówki, możliwość przyłączenia zewnętrznego gazu. No i tu jest właśnie ten przelotowy bagażnik. Nie wiem, czy to widać, widać, to chyba to widać. A zatem tam można naprawdę dużo napchać. I co istotne, to jest samochód zimowy. Tutaj mamy ocieploną podłogę i możemy spokojnie wybrać się tym samochodem gdzieś w zimie. Tutaj w tym bagażniku oczywiście miejsce na butle gazowe, też w tej chwili on jest pusty. No i tak się ten samochód prezentuje z zewnątrz. A teraz zapraszam Was do środka. Do środka, do którego możemy się dostać po podwójnym wysuwanym schodku. Wchodzimy do środka, nie będę rozkładał tego z tych schodków. I pierwsza rzecz, która bardzo praktyczna, rzuca się w oczy. Na drzwiach mamy moskitierę, ona już nie wisi tak jak w poprzednim kamperze nad drzwiami, tylko po prostu otwiera się na całej szerokości tych drzwi. Jest to bardzo wygodne. Tak samo jak bardzo pomysłowe jest to, że zamek ma taką osłonę, żeby po prostu się o nią nie brudzić, kiedy się wsiada, wysiada do samochodu. No i idźmy przez elementy wyposażenia. Nad drzwiami mamy ten taki centralny komputer, nazwijmy to, którym sprawdzimy sobie naładowanie akumulatorów, sprawdzimy sobie poziom wody brudnej i czystej, sprawdzimy sobie przyłącz 230, przyłącz 12. Wszystko to zapinamy i rozpinamy właśnie na tym panelu. Patrząc tak właśnie może od góry, no to tu mamy bardzo duży szyberdach, bardzo podobny do tego z poprzedniego kampera. Z tyłu nad sypialnią tylną jest jeszcze jeden szyberdach, no i w łazience jest też jeszcze jeden, zaraz Wam to pokażę. Szafki w podobny sposób funkcjonują jak w tamtym Hymerze. Jest ich tutaj 4 duże szafki. Tam w części sypialnianej są kolejne szafki i jest ich również 4. Plus dodatkowo po bokach mamy półki, a poniżej półek widzimy od razu taką formę drewnianego ogrodzenia materaca, które ogranicza materac, żebyśmy nie wykopali się przez szybę, nie wypadli przez szybę, jeżeli na przykład spałyby tutaj dzieci, a zapewne tak właśnie w naszym przypadku będzie. Obok tego łóżka mamy dużą szafę z osobnym oświetleniem, to też jest bardzo pozytywne. Pod szafą oczywiście jest centralka do ogrzewania centralnego gazowego.
Symetrycznie tutaj jest łazienka, łazienka, która też ma bardzo dużo fajnych patentów, jak na przykład to, że drzwi możemy sobie odgrodzić w taki sposób, dzięki czemu nie będziemy sobie w środku będąc, nie będziemy sobie zalewać części toaletowej, biorąc prysznic. Zamiast zasłonki, która była w tamtym kamperze, właśnie tu jest taki patent. Chociaż zasłonkę, jak widzę, też by pewnie tutaj się dało wkomponować. Sama łazienka jest znacznie większa niż w naszym poprzednim Hymermobilu. Też jest duża szafka zamykana, większa niż w tamtym. Tutaj dodatkowe szuflady, półeczki, jeszcze jedna duża szuflada tutaj razem z takim korytkiem. To naprawdę można dużo rzeczy zapakować do tego samochodu. Umywalka, no to dosyć standardowa sprawa. No i ten wspomniany wcześniej przeze mnie drugi szyberdach. Bardzo duża łazienka, to jest niewątpliwie też i właśnie duży plus. Pozostając jeszcze w tej części tylnej, to tutaj w schodkach mamy dodatkowe schoweczki, także żadna przestrzeń tutaj się nie marnuje. Wszystko jest przemyślane i rozwiązane tak, żeby miało to ręce i nogi. Widzicie też tutaj jeden z tych punktów rozprowadzenia ciepła i otwór taki do kontroli poziomu wody, wody szarej, wody białej z drugiej strony. Takie dwa otwory w podłodze. Nimi sobie możemy to wszystko skontrolować, a jest to w ten sposób zorganizowane, dzięki czemu te zbiorniki nie zajmują tak jak w poprzednim kamperze zbiornik na czystą wodę zajmował nam jeden z bagażników. Tutaj jest to w podłodze. Jest to oczywiście wyizolowane, jak już wspominałem. Jest to kamper z możliwością użytkowania go zimą. Jak już byliśmy w łazience, to teraz tutaj jest jeszcze jedna szafka. Ona, podejrzewam, była przeznaczona na telewizor. My już nie będziemy się bawić w takie rzeczy, kto dzisiaj ogląda cokolwiek w telewizji. Raczej korzysta się z jakiejś formy komputera, który się streaminguje internet, no więc to będzie można oglądać na tym bardzo ciekawym w kształcie swoim stoliku. Ten stolik ma możliwość przesuwania się na zewnątrz, dzięki czemu jest bardziej praktyczny. Obydwa fotele są obrotowe. To wszystko Wam pokażę szczegółowo już w kolejnej takiej dużej prezentacji tego konkretnego auta. Na razie tylko takie przywitanie. Pod tą trzyosobową kanapą jest dodatkowy bagażnik. Stronę kierowcy mamy już omówioną, więc teraz przejdźmy na stronę pasażera. I tak, po prawej stronie tutaj na drzwiach szafy mamy sterowanie temperaturą wewnątrz. To jest oczywiste miejsce dla tego sterowania, jeżeli pod spodem szafy jest zasadnicza część ta ogrzewająca, ta truma. Na całej długości kuchni rozciągnięty jest odciąg i oświetlenie, a pod nim mamy okno. Okna, zwróćcie uwagę, pomijając już to, że oczywiście wszystkie okna też mają moskitiery i zasłony takie termiczne, to na dodatek mają one już pojedyncze klamki. Ta jedna klamka, obracając się, rozsuwa na tych wszystkich zamkach taką listwę, która się ciągnie wzdłuż całej szyby. Prawdę mówiąc, jest to chyba trochę mniej praktyczne. Też będziemy musieli te szyby porozbierać, żeby to wszystko przeczyścić, bo to wszystko bardzo ciężko chodzi.
Kran jest już na zewnątrz, on się nie chowa, nie składa za każdym razem, jak musimy się zbierać. Na dodatek zlew jest przykryty taką niezależną półką, więc możemy sobie po prostu zrobić tutaj blat kuchenny przy przygotowywaniu posiłków. Jeżeli coś nawet z niego ścieknie, no to ścieknie prosto do zlewozmywaka. Jest to bardzo wygodne i bardzo dobrze przemyślane. Obok kuchenka. Kuchenka z trzema palnikami. Nie wiem, czy trzy palniki są w warunkach wakacyjnych potrzebne, no ale tutaj są. No i pod spodem oczywiście szafki. Wszystkie te szafki mają takie sprawne te urządzenia do otwierania ich, te sprawne te klameczki. Tutaj mamy zawory do części technicznej. Pod szufladą oczywiście szafka na garnki, jedna i druga. Wszystko to jest naprawdę bardzo fajnie, praktycznie pomyślane. Lodówka oczywiście na trzy zasilania i też już nowocześniejsza niż w przypadku naszego poprzedniego Hymermobila. Tu jest jej blokada. No i lodówka też z dużym zamrażalnikiem. To jest w warunkach kempingowych dosyć ważne. Obok kuchni mamy jeszcze schowek taki na parasole, można by powiedzieć. Tutaj też sprytnie ukryta jest część ta odsłaniająca część kabiny od części mieszkalnej. No i oczywiście podwieszane łóżko, tego nie będę dzisiaj ściągał, ale pokażę Wam, że teraz trochę inaczej. Nie ma już tu na boku lampek, lampki są tu u góry i zaświecane przy, powiedzmy, takiej środkowej sekcji u góry. Deska rozdzielcza to jest Fiat Ducato trzeciej generacji po liftingu, bardzo deska już nowocześnie wyglądająca i w tym nadwoziu z zewnątrz mogła być jeszcze deska Ducato trójki przedliftowego, taka bardziej kwadratowa, taka jak w tym niebieskim samochodzie, który widzieliście na początku filmu. Tutaj już to wygląda nowocześniej, zresztą cała deska również wygląda dość nowocześnie. Tu w szufladzie tej na boku jest pochowane sterowanie również do tej elektronicznej części całego samochodu. No i tak z praktycznego punktu widzenia prezentuje się część mieszkalna i część z przodu, która oczywiście ma też osłony na szybach, osłony na te szyby trójkątne, osłony na drzwi i szybę elektryczną w drzwiach. Tu już jest szyba elektryczna, z drugiej strony jest szyba przesuwna, tak jak w poprzednim kamperze. No i zostaje jeszcze trochę takiej busowej praktyczności. Jest tutaj podnoszony taki daszek, żeby sobie na przykład przypiąć mapę albo coś innego. Nad tym jeszcze będziemy na pewno myśleć w przyszłości. Wyjdźmy sobie przez drzwi kierowcy. Wszystko to wygląda bardzo elegancko, chociaż niestety właśnie widać na tym trochę zęba czasu w postaci tych lekko pożółkłych elementów. Ale tak jak mówiłem, dużo detailerskiej pracy i będzie jak nowe.
Jak widzicie, zakup kampera to nie jest prosty temat. Jeżeli dysponujemy odrobiną takiej finezji technicznej, możliwości też przede wszystkim postawienia gdzieś takiego auta, żeby sobie przy nim dłubać, to możemy pokusić się o takie auto, które wymaga trochę pracy. Na razie może nie wygląda ono zbyt spektakularnie, ale zobaczycie, jak będzie, kiedy z nim skończymy, kiedy będzie się już nadawać do wyjazdów wakacyjnych. A wy co myślicie w ogóle o koncepcji kampera Integry, kampera w busie? Napiszcie o tym w komentarzu, pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrypcji Motopasji Kamila i do zobaczenia.